Witam Cię, Amelko, serdecznie w żabencji naszej. Co dla Ciebie? Dzień dobry, jakoś się zimno na dworze zrobiło. No niestety, już taka pora roku jest, jesień. <clears throat> Może też zima. Za chwilkę 1 października już. Jakoś ten czas tak szybko leci. Dopiero co się zaczęły wakacje, a już po wakacjach. Soki, jak wam przypomniałem o wakacjach. No wiem, co dla ciebie. Ja bym poprosiła tego kebabika. Okej. Jakie mięsko? To mamy baraninę albo kurczaka. No to niech będzie baranina. Mały czy duży, czy średni? Duży! No ej, tylko nie tym razem tego dużego, takiego bardzo, bardzo wielkoluda. Ho, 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 ho. Co? Tego zwykłego dużego. Okej. Jaki sosik będzie do kebabika? Mieszany poproszę. Okej, to będzie 20 zł.